It's easy? It's easy?
Właśnie się obudziłem. Widok z mojego okna. Z drzwi tarasowych taki. Tam stoi łódź. Gościu ją tam myje. Tam cała plejada. Cała flota. Cała flota Dżakarty. Tu sieci stoją, już ryby łowią. Tam chłopaki pływają. Tu są sieci zastawione, tam się ludzie kąpią. Tu są chłopaki, a tu sieci stoją zastawione. Hmm. Coś tu poławiają. No i tak wygląda poranek. I fajnie chłodno. There is a lot of people there. Tam z tyłu, zobaczcie, ile tam z tyłu ludzi. Tam na plaży pełno ludzi. Się kąpią z fokami. No, wszyscy poszli się kąpać. Wszyscy się poszli pławić w morzu. Nie mieszkają nad morzem. Woda widać czysta. Ja sobie siedzę na mostku kapitana. Tam dalej jest więcej ludzi, to musi być jeszcze jakiś ośrodek. Tam w dali słychać, w dali słychać stateczki pływają. Wziąłem banana i idę zobaczyć, jaka woda jest. Widziałem jakiegoś jednego białego. Coś kombinują. Dobrze. Niech się bawią. Tam jest cała plaża. Tu jest cała plaża. Ale słońce zaczyna dawać.
A jaka woda jest? Tutaj takie śniadanko wam zaserwowali.
Di foto sih.
To jest ryż. What is the rice? Jajko. No eggs.
Hmm?
Where is egg?
Iya. Forgot.
A, tutaj ryż, jajeczko. Tam jest ryż, ryż, jajeczko. Widzicie, takie śniadanko mamy. Indonezyjskie. Cucut pierwszy. <laughs> Najważniejsze to jest ten krupuk z krewetek. Albo z kasawy. Z głębokiego oleju. O, siedzę nad Morzem Jawajskim. Odpoczywam. Jem sobie jajeczko z ryżem. Śniadanie. Ale posmakuje ten ryż, czy, czy to, o, czy to taki ryż bez niczego, czy z czymś, czy z czymś tam, to wam powiem. Mm. No, ryż zasmażany z cebulką, pomidorek, krupuk, jajeczko. Nawet niezłe, nie? Ale trzymaj. Zapomniałem, bo tam jest
Wis enak ora ya?
jeszcze moja, mój, moja kura od wczoraj jeszcze została.
Enak ri.
No ale to może później. A, wo, woda z, woda z limonką. Bardzo dobra woda z limonką. Pozdrawiam serdecznie.
It's easy? It's easy?
Kontenerowiec jest zapakowany. Pewno będzie płynął gdzieś na jakąś, na jakąś wysepkę z towarem. Albo do Chin. <laughs> No stąd może przepłynąć do Chin. Nie wiem, jak oni mają z Chinami podpisane, gdzie tam mogą pływać, ale tam jakbyście popłynęli, to byście płynęli w tych w Malezji.
No. Tak wygląda. Tak wygląda plaża. Później się przejdziemy, po plażę pokażę. To nie są rajskie plaże Indonezji. Ja wam pokazuję prawdziwą Indonezję, a nie Indonezję taką zrobioną pod turystów. No ale to później wam nagram. Się robi się gorąco teraz. No, tu pod moim domem, widzicie, tak wygląda, tak wygląda hacienda Wiesława. Tutaj na dole ma gości. Nie wiem jak u góry, czy to jest wszystko, cała góra jego. Z drugiej strony jest tak samo. Z, z drugiej strony też ma gości. I tam są też takie budynki, ale to wam później pokażę. Tutaj ktoś zapomniał spodni. Tutaj ktoś zapomniał spodni. Tutaj wontony stoją. To jak postawię, ale woda normalnie cudna. Żyłkowe, żyłkowe wontony. I łapią takie śmieci, nie? To jest zmora, zmora nie tylko Indonezji, całej Azji. Mają takie piękne plaże. Takie piękne, ta, no, ta natura jeszcze nie jest tak skażona. Prócz tam będą takie dwa kominy, to wam pokażę później. Elektrownia prawdopodobnie tam jest. I setki ton śmieci wywalają do wody. W samej Dżakarcie widzę nieraz, jak, jak ludzie normalnie z, z ciężarówka przystaje i wywalają śmieci, zsypują do rzeki, czy tam do kanału. No. I wiecie, i to wszystko płynie, wpływa do tego oceanu. Później wypływa, wypływa na brzegach. Tutaj jeszcze tak w miarę widzę, że są te brzegi, nie są takie za, za zasyfione, ale przejdziemy się tam dalej. To nie jest jakaś komercja, to nie jest jakaś plaż, plaża na pokój, na pokaz typu Bali. To jest normalna, normalna taka plaża. Teraz jest dwunasta godzina, przed dwunastą. Trochę gorąco się zrobiło, słońce w zenicie. Cień mój się mały robi, to znaczy, że się będzie za chwilę gorąco. Trzeba iść odpocząć, usiąść, pić herbatę. Kawę sobie dzisiaj wypiję. Kawę sobie zrobiłem, będę sobie pił kawę. Dobra, to zdrówki przy kawie. Tu widzę Wiesiu kawałek statku gdzieś z brzegu przytargał.
Później wam pokażę to obejście, obejście, ale to wieczorem. Gdzieś mi się Wiesiu zapodział, pojechał prawdopodobnie jakieś załatwiać sprawy swoje. Mm, wieczorem z nim będę rozmawiał. No tutaj wygląda, widzicie, jaki kawał, kawał taki przodu od łodzi. Tak to wygląda. <laughs> W oddali słychać stateczki. Tłuką te ryby. Najpierw śmieci nawpuszczają, później tłuką te ryby. Aż tu śmierdzi diesel. Widzicie ten czarny dym z tego? Diesel laje. A, może, ostatnio widziałem, jak ciągnął sieć za sobą. Takie mini trawlery to są. No i tutaj cały czas i wcale niedaleko od brzegu, patrzcie, oni, oni są tu, łowią blisko. I też łowią, e, łowią na wędki, widziałem. No chyba, że to jakieś turyści. Jacyś na wędki tu łowią. I ciągną z tyłu sieć, nie wiem, czy, czy będzie widzi-, czy będzie widoczne. Może na tak płytką wodę wypływają. Oni chyba wiedzą, że tam do tej boi. Widzicie, oni, oni ciągną sieć z tyłu. Jakby gdzieś do brzegu dobyli, to bym po, popędził zobaczyć, co oni tam wyciągają. No, teraz będą ciągnęli sieć, to będzie za daleko, żeby, żeby pokazać. O, to sieci mają daleko. Sieci to mają aż dopiero tam, to dlatego oni tutaj tu płynęli. A. A sieci są dopiero gdzieś tam. Tam są spławy, tam są boje. Czyli nie będzie widać. Nie będzie widać, czy, czy jakie ryby. Teraz spróbujemy. Na zoomie. Chłopaki wciągają sieci, ale czy, czy coś złapali, to wam nie powiem. Czy nałowili, nie złapali, nałowili. A musi być łowne, bo tutaj tych łodzi to jest, to jest dużo. Rano było, wcześniej rano było bardzo dużo. Teraz jest ich... Tam z tyłu w oddali też widzicie, nie? Tam są łodzie. O, jakieś ryby są, bo strzepuje sieć. Strząsa ryby do matni.
Na takie przybliżenie to słabo, nie? Ale jakieś rybki połowili. Skoro strząsają, to znaczy, że połowili jakieś ryby. Chyba że śmieci. Puszki. E, puszek tutaj dużo nie ma, to są te kubły plastikowe po zupach. O, zbierają. You see this little board, kelapa? See them? The little board name is kelapa. Nazwa jak kokos. Kokos, łódka kokosowa. A nic nie widać. Nie widać, żeby to jakieś tam było. Tych ryb penło. Od zatrzęsienia. Coś tam potrząsa. Dobra, nie będę smucił. Chyba że nie będą mogli wciągnąć, to będą krzyczeli, to pobiegnę im pomogę. Tutaj Wiesiu ma takie różne od, odpoczynkowe. Tam taki szawerek. Zawsze na gospodarstwie musi być szawerek z częściami.
Oke, oke.
Tutaj można sobie usiąść, przyjść z rodziną i tam można zamówić jedzonko. Tam mają klapy, kokos, kokosy.
Aku di apa?
Tutaj rączki można myć, umyć.
Restorannya mau itu bikin layang-layang.
I chłopaki będą... O, tu z muszelek takie. Z kokosa i z muszelek.
Ya wis.
I chłopaki zaraz, chłopaki zaraz będą robili. E, będą zaraz robili latawce. Bo właśnie przez te latawce się z Wiesiem poznaliśmy. Tą całą historię to wam przedstawię, przedstawię później.
Dompet segala jangan ditinggal.
Czyli wszystko jest wykonane tutaj teraz z bambusa.
Oke. Oh ya wis.
Z trawy. Wszystko jest zrobione z trawy, widzicie. Bambus. Nie wiem, czy to jest bambusowe, czy trzcinowe. Albo z palmy. Albo liście palmy. Albo, albo. No, ale tak zrobione jak.
No, także można tutaj przyjechać sobie na weekend. Macie wejście na plażę. Można przyjść na weekend, na weekend. No można, bo Wiesia bym no, na weekend można sobie zamawiać. Codziennie można zamawiać. To też są parawany, ale to już pewno nie należą do Wiesława. Tu macie palmy. To jest Wiesława. O, tutaj można sobie siedzieć na plaży, widzicie. W takim cieniu. Tu jest wiaterek. Cały czas prawdopodobnie jest tutaj wiaterek. Taka bryza fajna. No tutaj mamy kapoki, tam jest kajak Wiesia. No pożyczył do pływania. Czekamy. Będziemy robili latawce. No i Wiesiu przytargał coś, coś takiego. Gdzie taki latawiec wielki? Bo obiecaliśmy chłopakom, że, że będą sobie mogli popuszczać latawca takiego, to, to nie ma takiego specjalnie wiatru za dużego.
Tak, kurang ngono kali.
No, widzicie? Może być czerwono-białe albo biało-czerwone. Jakie chcecie. Jest a Polandia and Indonesia.
Polandia, Indonesia juga.
<laughs>
Tinggal dibalik.
No, taki ma latawiec, Wiesiu tak, tak się bawi. O. Come on, go there, go there, guys.
Ayo, ayo, Liv.
Mamy duże latawce też, ale to dzisiaj tak nie za bardzo warunki też są.
Nie no, tylko żeby chłopaki, wiesz, tu dziurę mi wiercili w brzuchu.
Miejsce jest takie. Możemy z- z- zrobić. Niech sobie polatają jeszcze. Będzie trochę.
No i widzicie? To są Wiesia zabawki. Latawce.
Polandia, Indonesia.
Polandia, Indonezja jest. Chłopaki się bawią. To jest taki mały wiaterek, ale lata, nie?
No, to tylko będą latać, ale to.
A to są jakieś specjalne takie zawody akrobatyczne latawców, bo ja tam kiedyś widziałem modelarzy. Modelarzy widziałem, bo tam chwilę przy lotnisku była taka modelarnia. Nie wiem, czy jeszcze jest. I ci modelarze, oni robili sobie zawody, robili latawce, wiesz, i później tymi latawcami robili jakieś, kręcili jakieś takie tam esy floresy.
Więc tak, tak. Zawody są w różnych kategoriach są zawody. Eee, są latawce Sterowane, dwulinkowe, no to są albo pokazy, albo, albo synchronicznie latają. Są latawce czterolinkowe, które też e, można, stero- można nimi bardzo dobrze sterować i wtedy się odbywają zawody w tych kategoriach.
No.
Za zawody w kategoriach latawców jednolinkowych, no to jest kwestia jego stabilności lotu, poza tym wygląd, design i tego typu historie. No w Indonezji bardzo dużo jest festiwali.
No, no.
Popularny w tej chwili od, od paru lat bardzo popularny jest Dragon, więc ludzie robią tak, te smoki.
Aha, ten smok taki latający.
I tam widziałem, że widzia, byłeś w muzeum i, i, i widziałeś tam smoka.
No, no przez to cię poznałem. <laughs>
No to bardzo popularny jest w tej chwili w Indonezji e, Dragon.
Widziałem.
Dużo młodych ludzi robi i to jest fajne, bo dużo młodych ludzi się w ogóle interesuje.
Ale mówisz o Indonezji czy o Polsce? Bo ja tam mam kumpla modelarza, tylko że on robi samoloty.
W Polsce, w Polsce jest iluś tam pasjonatów e, latawców i no mamy swoje spotkania. E, festiwal w tym roku ma być w Darłowie, w Dąbkach. Jak jeszcze wcześniej bywałem w Polsce, no to w Łebie robiliśmy festiwal, ale no pandemia przerwała ten cykl i jakoś się nie możemy po pandemii podnieść.
No, bo to właśnie tam widziałem. A.
No zobaczymy.
Znaczy pozbierać te, tej całej drużyny?
To nie jest kwestia drużyny, nie, nie, nie.
To co było, bo tam ja tam widziałem jakieś puchary.
Generalnie, generalnie ludzie są chętni, żeby przyjechać kolejny raz do Łeby na festiwal, ale no trzeba by po prostu podjąć wyzwanie organizacyjne.
Tam były...
Ja troszeczkę, że tak powiem, życie moje się zmieniło i miejsce zamieszkania i teraz jest tak trudno znaleźć kogoś, który by ten temat pociągnął.
No, no, no. No właśnie.
Ja bym pomógł, ale, ale no, nie jest to możliwe, żeby wykonać tak jak wcześniej.
Taki skok, nie? Oh, just be careful.
Can I take it down?
Ha, teraz ja mam, patrzcie. Widzicie? Mamy korkociąg. Bo ja to widziałem, jak oni mieli na takich dwóch linach, tak jak mówiłeś, na tych dwóch linach i tak, i tak, i oni tam sobie kierowali.
Dwulinkowy. No mamy tu też dwulinkowy.
Pywan? Daj.
Musiał się przebrać, żebyśmy mieli latać dwulinkowy.
Nie, ja tylko tak, żeby chłopaki, wiesz, polatali.
To prawdopodobnie musiał, bo trochę za mało nam plaży teraz ten rok, kolejny raz nam troszeczkę plaża wygrało.
Zabrało plażę?
Tak, tak, trzeba tak też tam powoli się ogarniać tutaj.
No, dziękuję.
Nie ma za.
Sama, sama.
No, puszczam sobie latawce na plaży u Wiesia. Przybywajcie na plażę do Wiesia, puszczać latawce.
No nie tylko latawce, bo my mamy tutaj też pływadełka, jak ja nazywam, czyli, czyli kajaki, deski, ale to jeszcze ci inne rzeczy pokażę, które są.
No, a to jeszcze o tym będziemy mówili. No, to zrobimy całą taką serię, wiesz? Jak będziesz miał czas. Dobra, na razie tyle z latania, a później będzie nowa seria o całym dobytku, jaki Wiesław zgromadził.